Aleksander Fredro, małpa w kąpieli. Rada małpa, że się śmieli, kiedy mogła udać człeka, widząc panią raz w kąpieli, wlazła po stół, cicho czeka. Pani wyszła, drzwi zamknęła, małpa figlarz nóż do dzieła. Wziąwszy pański czepek ranny, prześcieradło i zwierciadło, szust do wanny. Dalej kurki kręci żwawo, w lewo, w prawo, z dołu, z góry, aż się ukro puścił z rury. Ciepło, miło, niebo, raj, małpa myśli, w to mi graj. hej Hejże kozły, nurki, zwroty, figle, psoty, aż się wody pod nią mącą. Ale ciepła coś za wiele, trochę nadto, ba, gorąco. Fraszka, małpa nie ciele, sobie poradzi. Skąd ukrop ciecze, tam palec wsadzi. Aj, gwałtu, piecze! Nie ma co czekać, trzeba uciekać. Małpa w nogi, ukrop za nią, tuż, tuż w tropy, aż pod progi. To nie żarty, parzy stopy. Dalej w okno, brzęk, uciekła. Że tylko palce popiekła, nader szczęśliwa. Co zwykle małpą bywa.